W tym odcinku pragnę odpowiedzieć Ci na pytanie, jak zacząć tą jakże wspaniałą przygodę z D J-ką. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić, po prostu dotrwaj do końca tego filmu, gdzie znajdzie się właściwa odpowiedź na to nurtujące Ciebie pytanie. Niestety, aby zrozumieć tą odpowiedź, musisz w skupieniu obejrzeć ten film w całości. D J to dosyć kontrowersyjna profesja w powszechnym poważaniu, a szczególnie w oczach tych, którzy stacjonują po tej drugiej stronie, jak ja to nazywam, ołtarza. Jak widzą to twoi imprezowicze? Ano, cotygodniowe srogie imprezy. Alkohol, lans, panienki i jeszcze do tego wszystkiego za to płacą. Jeśli jesteś nowicjuszem, pewnie masz dokładnie takie samo lub podobne spojrzenie na pracę D J-a. Jednak ten film ukaże ci rzeczywistość. Sobota rano. Wstaję. Kawa, przed komputer. Sprawdzam, co nowego grają w tym tygodniu. O, widzę, cztery fajne kawałki się pojawiły. Kupujemy. Chwila, chwila. E, nie myślcie sobie, że to taka pierdoła, bo przeglądanie nowości zwykle trwa trochę czasu. Trzeba jednak się dobrze obudzić i nastroić. Dalej wyprasować koszulę, wypastować buty, mucha, pasek jest, rekwizyty do zabaw są, szybki prysznic, robocze ciuchy i do roboty. Ze sprzętem widzę, że wszystko w porządku, wszystko sprawdzone i spakowane. Wyjątkowo sprawnie dzisiaj to idzie, choć bywa różnie. Sprzęt do haka i ruszamy w drogę. Tak mija kilka ładnych godzin sobotniego poranku. Dojazd na salę, a bywa różnie. Zwykle w promieniu maksymalnie godziny drogi od domu. Hmm, docieramy na miejsce i właśnie wtedy zaczynają się schody. No dobrze, akurat na tej sali jest git. Parter, wiecie, więc spokojniuchno. Ale wyobraźcie sobie noszenie prawie pół tony gratów na piętro. Tak, to się bardzo często zdarza. Wnoszenie trwa zwykle ponad godzinę, a kumple po fachu pytają mnie: stary, czemu nie wymienisz tego ciężkiego case'a na kontroler? Będzie ci lżej, wygodniej. Moje zdanie jest proste. Dobry pisarz faktycznie napisze swoje dzieło drogim piórem, byle długopisem czy nawet ołówkiem. Niestety klienci tego nie kumają, a dla nich liczy się to, co widzą. Kontroler równa się zabawka, wygląda to, jakbyśmy byli nieprofesjonalni, choć wcale tak nie jest. Ale jednak wiecie, no kawał sprzętu robi wrażenie. Szybki look na salę. O kurde, ile będzie tu ludu dzisiaj.
D J-ka to niestety bardzo ciężka praca fizyczna. Rozstawianie i już tylko pozostaje podłączenie przewodów. Ta, tylko podłączenie przewodów. Tak zwykle mijają kolejne dwie godziny, nie licząc oczywiście podłączania przewodów. Niestety ta czynność trwa najdłużej. Pozostaje już się tylko przebrać i oczekiwać na gości. W tym czasie można jeszcze chwilkę odsapnąć. Praca D J-a wiąże się niestety z wyrzeczeniami. W końcu w weekendy jesteś zajęty. Burzy to niesamowicie standardowy plan życia. Wielu z nas ma dziewczyny, żony, dzieciaki. Wiecie, nieobecność w weekend trzeba dodatkowo nadrobić. To jest jednym z poważniejszych problemów tej profesji. Plusy zaczynają się, gdy wszyscy już są, a ty dorywasz mikrofon. Na ten krótki moment możesz cieszyć się z władzy, jaką daje ci sprzęt. Prowadzisz zabawę, wybierasz muzykę, rządzisz i to nie byle jak. Ludzie bawią się dzięki tobie, niesamowite wrażenie. Niestety różnie koledzy po fachu do tego podchodzą. Ja osobiście bawię się tym, co robię. Jestem zaangażowany na maksa, wręcz wypluwam do dna całą swoją energię i przelewam ją na zabawowiczów. To wymaga nie lada wytrwałości. W końcu mm, robię to, kiedy właśnie powinienem spać i się regenerować. Dodatkowo, żeby nie było tak kolorowo, bardzo, ale to bardzo często pijani imprezowicze potrafią dać popalić i narobić kłopotów. Nie mówiąc o zatruwaniu przez takich ludzi życia zwykłym gadaniem do ucha wtedy, kiedy akurat musicie wybierać następny kawałek, po prostu zająć się całą imprezą, tak? Ciągłe tłumaczenie, że z YouTube'a nie można odtwarzać utworów na takich imprezach. Dziwne, niewyjaśnione sytuacje, nieudolne próby uszkodzenia sprzętu, czy też zalania go, już nieważne czy z premedytacją, czy bez niej. Najbardziej jednak trzeba uważać na próby uszkodzenia was. Nieraz zdarzyła mi się taka sytuacja, kiedy <laughs> mogłem oberwać za nic. Tak po prostu, profilaktycznie, bo ktoś nie panował nad swoimi emocjami, bo urazisz kogoś swoją egzystencją. O wilku mowa, zapraszam do komentowania sprawy usunięcia mojego poprzedniego kanału za sprawą pana Macieja o pseudonimie artystycznym D J Baryła, który to pseudonim jest chroniony jako znak towarowy przez Urząd Patentowy R P.
Hmm, zrobię w tej sprawie osobny odcinek. Link do strony pana Macieja, e, którą chciałbym zareklamować w tej chwili, znajduje się w opisie tego filmu. Już teraz moi stali widzowie mogą się tym zainteresować. Generalnie zostałem zrównany z ziemią, płacz i zgrzytanie zębami. No i co? I działam dalej. A dlaczego? Wracając do tematu, moi drodzy, w odpowiedzi na pytanie, które zadałem na początku tego filmu, czyli jak zacząć, podpowiadam. Nieważne, jaki macie sprzęt i czy w ogóle go macie. Nieważne, czy dopiero zaczynacie i chcecie grać, czy gracie w radio, czy może gracie okolicznościówki, albo w klubie, w pubie, czy na jakichś tam eventach. Nieważne, jakie jest wasze doświadczenie. Czy y, bliscy uważają, że D J-ka to tylko przelotna zabawa. Nieważne, że ktoś zrówna was z ziemią, czynem, słowem, czy w jakikolwiek inny sposób. Nieważne, że będą się z was śmiali i nazywali O S P-owymi kurde grajkami. Nieważne, ile będziecie mieli niepowodzeń. Wiem, bo przez to wszystko przechodziłem. To, co teraz wam powiem, tyczy się nie tylko D J-ki. Wiecie, jak trzeba zacząć? Trzeba zacząć od pasji. Trzeba zacząć od serca. Od miłości do tego, co kochacie robić. Od miłości do muzyki. Chęci do poznawania nowych ludzi, bo tylko wtedy, tylko i tylko wtedy, choć zmęczeni niemiłosiernie, znajdziecie swoją małą radość i z uśmiechem na twarzy będziecie oglądać przepiękne wschody słońca.